Zakochany Deląg już nie ukrywa swojego szczęścia. Wyznał to oficjalnie przed wszystkimi. Od pewnego czasu Paweł Deląg spotyka się z o wiele młodszą kobietą. Nieco ponad 2 miesiące temu aktor publicznie podjął temat ich ślubu, a teraz niespodziewanie ogłosił takie wieści. Widać, że gwiazdor jest bardzo szczęśliwy. Ale wbrew pozorom wcale nie jest to zasługa miłości. Paweł Deląg zawsze cieszył się powodzeniem wśród kobiet. Słusznie lub nie przypisywano mu relacje z wieloma gwiazdami, między innymi Marią Seweryn, Katarzyną Skrzynecką, Bogną Sworowską, Patrycją Markowską, Violettą Kołakowską, Agnieszką Sienkiewicz czy Dominiką Kulczyk. Ale to już zamierzchła przeszłość. Niespodziewanie Deląg poruszył temat żony. Wszyscy wiedzą. Od 2023 roku gwiazdor jest w szczęśliwym związku z Patrycją Komorowską, niezwiązaną ze światem show biznesu terapeutką, z którą niekiedy pokazuje się na branżowych wydarzeniach. Wielu domaga się, by wieczny kawaler w końcu się ustatkował. Ale o tym nie ma na razie mowy. Żony nie ma. Zapewniam, że komunikat brzmiący żona jest hasłem brzmiącym w internecie. Wszyscy wiedzą o tym, z kim jestem, mam bardzo ładny związek partnerski, bardzo dobry, trwa już sobie od jakiegoś czasu i to jest na pewno dobry czas, i tyle, mówił w rozmowie z shownews.pl. Nie oznacza to, że 55-latek nie jest szczęśliwy. Po tym, co właśnie ogłosił, nie ma co do tego żadnych wątpliwości. Zakochany Deląg już nie ukrywa swojego szczęścia. Wyznał to oficjalnie przed wszystkimi. Tym razem wcale nie chodziło jednak o życie prywatne mężczyzny, a o jego nowe doświadczenie zawodowe. Oto bowiem bogate portfolio aktora, na które składa się 90 samych tylko ekranowych ról, poszerzyło się o kolejny tytuł. W istocie wieści o gościnnym udziale Deląga w pewnym popularnym serialu przekazała już kilka miesięcy temu Sonia Bohosiewicz, która dołączyła do obsady w czwartym sezonie. A teraz głos w sprawie zabrał sam zainteresowany. Artystyczna, niczym nieskrępowana wyobraźnia, zgrabne reżyserskie prowadzenie i odrobina twórczego chaosu, zaplanowanego przez produkcję, to najlepiej charakteryzowało pracę na planie The Office PL5. Jeśli przed kamerą może się wszystko wydarzyć, to dla nas, aktorów, to po prostu jak otwarcie aktorskiego raju, zachwycał się Deląg w rozmowie z Plotkiem.
W rodzimej wersji brytyjskiego, a później i amerykańskiego hitowego mokumentu Gwiazdor wcielił się w jednego z radnych. Na razie nie zapowiada się jednak na to, by miał on na dłużej związać się z serialem, w którym grają m.in. Piotr Polak, Vanessa Aleksander czy Adam Woronowicz.